Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale ithardware w kolejnym podsumowaniu tygodnia i newsów, które mieliśmy w tamtym tygodniu. I tamten tydzień był naprawdę, naprawdę gruby, jeżeli chodzi o segment gamingu i sprzętu, bo mieliśmy potężny wyciek z GTA 6 oraz premierę RTX-ów z serii 4000, więc to są takie najgrubsze newsy, ale oprócz tego mamy całą masę newsów dotyczących czy to ogólnie technologii, czy też procków Intela, procków AMD. W ogóle zaczęła się jesień, więc na jesieni się dzieje. Cała masa premier, czy to gier, czy sprzętu, więc jest o czym opowiadać. Zapraszam Was do tego podsumowania i koniecznie zostawcie suba u nas na kanale. Dobijmy 11 tysięcy subskrypcji, a my jedziemy od informacji, że Intel i Micron zaczęły budowę nowych fabryk po uchwaleniu ustawy CHIPS. CHIPS to nie ustawa dotycząca chipsów, a dotycząca dopłat do właśnie rynku półprzewodników w Stanach Zjednoczonych. Tutaj Intel i Micron i podejrzewam, że wiele więcej firm, które produkują półprzewodniki na terenie Stanów Zjednoczonych, bardzo na tą ustawę czekały, bo to jest aż 45 miliardów dolarów przeróżnych dofinansowań do tego rynku. Stany Zjednoczone ocknęły się, że hej, Chiny nam mogą zagrozić, bo to oni większość produkują, jak nas w pewnym momencie odetną, to będziemy mieli przekijane. Może nie bezpośrednio Chiny, bo jednak to się dzieje w większości na Tajwanie, ale jest to bardzo newralgiczny punkt na mapie świata i tutaj USA zauważyło, że nie może sobie na taką słabość pozwolić. Zresztą ostatnie 2 lata pokazały, co oznacza brak półprzewodników, braki wszystkiego, wzrosty cen, więc tutaj te firmy poczekały, aż ta ustawa wejdzie w życie, żeby wyciągnąć jak najwięcej rządowej kasy na stworzenie swoich fabryk i Micron już taką fabrykę odpalił. I Micron też przewiduje, że wzrost zapotrzebowania na pamięć DRAM wzrośnie o 40% do 2030 roku. Wbrew pozorom to za niedługo, za 8 lat, dlatego też starają się tą produktywność zwiększyć, żeby 40% całej produkcji DRAMu na świecie odbywało się właśnie przez nich w Stanach Zjednoczonych, co jest w sumie całkiem fajnym projektem z ich strony. Teraz YouTube. YouTube to jest najpopularniejsza platforma do oglądania filmów w Polsce i tak bezsprzecznie. YouTube 26 milionów użytkowników, zasięg 88%, na drugim miejscu jest CDA, a później Vider, filmiki, jakaś aplikacja YouTube, aplikacja YouTube Kids i cała masa stron, gdzie w sumie ich no, wideo Vimeo kojarzę i Dailymotion też kojarzę, natomiast to już mniej popularne serwisy. Dziwi mnie tylko tak ogromna popularność CDA. To jednak chyba świadczy cały czas o tym, że Piractwo mamy jeszcze troszeczkę we krwi, bo no nie ukrywajmy, na CDA nie sięga się, żeby oglądać jakieś ciekawe treści, tylko najczęściej jednak są tam te filmy oglądane. No miejmy nadzieję, że może się mylę i że tak faktycznie nie jest. A teraz kosmiczny zegarek Hideo Kojimy i NASA. To jest naprawdę fajna współpraca. Ja ostatnio też mam hopla troszeczkę na punkcie zegarków i tutaj taki piękny, mechaniczny, analogowy zegarek, nie jakiś smartwatch, ale zegarek wypuszcza właśnie Hideo Kojima razem ze współpracy z NASA. Oczywiście robi to dla niego firma trzecia o nazwie gdzieś mi ta nazwa uciekła, cały czas mi ucieka, bo powiem Wam szczerze, sam na ten zegarek Anicorn, sam na ten zegarek poluję. On ma mieć swoją premierę jutro, jak to oglądacie, więc jutro będzie premiera tego zegarka. Ciekawe, ile będzie kosztował, jestem bardzo ciekawy, powiem szczerze, no bardzo chciałbym mieć taki zegarek, bardzo mi on się podoba, taki zegarek to bardzo fajna gratka, czy to dla fanów NASA, czy Hideo Kojimy i jego w ogóle podejścia do tworzenia gier, czy ogólnie też zegarków mechanicznych. Wydaje mi się, że to nie lada gratka. No i RTX serii 4000, w końcu je zobaczyliśmy. Kto był u mnie na kanale, oglądał tam 2 czy 3 filmy w minionym tygodniu na ten temat wypuściłem. Tak wygląda 4090, więc wizualnie karta się nie zmienia w stosunku do tego, co mieliśmy w serii 3000. Zmienia się oczywiście technologicznie. Największa zmiana to DLSS 3, którego nie dostaną poprzednie generacje RTX-ów. Tak jak jeżeli chodzi o serię 2000 i 3000, tam oczywiście mieliśmy rdzenie Tensor nowszej generacji w serii 3000. Tutaj mamy jeszcze nowsze rdzenie Tensor, ale dochodzi nam dodatkowy hardware'owy feature, który sprawia, że 4000 będzie się w DLSS-ie rozpędzać dużo, dużo szybciej niż dwie poprzednie generacje kart graficznych. No i to jest taka najważniejsza zmiana, jeżeli chodzi o to, co mamy w stosunku do serii 3000, bo pozostała zmiana to po prostu wzrost ilości rdzeni CUDA, nowsza technologia, niższy proces technologiczny, co za tym idzie więcej tranzystorów, więc po prostu taki czysty wzrost wydajności wraz ze wzrostem poboru prądu. Głównie Nvidia na tej właśnie konferencji chwaliła się DLSS-em, czy też RTX Remix, który ma być takim łatwym narzędziem do po prostu przerabiania gier na nowsze. Pokazywali to na przykładzie Morrowinda i to było niesamowite. Wystarczyło lekko zastosować tą technologię, na ile lekko to nie wiem, a po prostu nabierała ona takiego nowoczesnego wyglądu i tutaj mamy to na przykładzie, gdzie jest RTX off i RTX on. Naprawdę różnica jest kolosalna i chcę takiego Morrowinda, takiego odświeżonego i też Portal już leciwa, ale jakże cudowna gra, też dostanie ray tracing. Oczywiście to nie są takie rzeczy, na które my byśmy liczyli. My liczyliśmy na dobre ceny i świetną wydajność. No troszeczkę się przeliczyliśmy, jeżeli chodzi o dobre ceny, bo nawet taki zabieg został wykonany, że na początku donosząc Wam o różnych przeciekach na temat kart graficznych, Tą specyfikację, którą obecnie ma RTX 12 GB, RTX 4080 12 GB, bo pojawiły się dwa RTX 4080 16 i 12 GB, które nie różnią się tylko ilością pamięci VRAM, ale też, co ważniejsze, ilością rdzeni CUDA o prawie 3000 rdzeni, więc jest to spora różnica. I tym, czym teraz jest RTX 12 GB, na początku miał być RTX 4070 i wtedy z pewnością te karty byłyby tańsze niż są teraz, a tak to naprawdę musimy za nie sporo zapłacić. 5000 za podstawową wersję 4080, 7000 za tą mocniejszą i aż 9000 za 4090. Potężne ceny, których no myślę, że niezbyt łatwo udźwigniemy. Nvidia chwali się, że RTX 4090 rozpędza się aż do 3 GHz, że tak udało się im tą kartę rozpędzić, oczywiście przy dobrych warunkach chłodzenia, więc tutaj wszystko będzie zależeć od tego, jaki układ będzie zamontowany przez producenta układu niereferencyjnego, ponieważ no może nie po raz pierwszy, ale mają skalowane TDP, TGP, te karty graficzne, więc będzie karta, która będzie miała na przykład 450 watów, ale ten sam model, na przykład 4090, może mieć też 600 watów, bo tak jakiś producent go wykręci, zastosuje wydajniejsze chłodzenie i wtedy tak wysokie zegary będziemy właśnie na tych kartach widzieć. No i teraz jeszcze szybko wracamy do tych cen, o których wcześniej mówiłem. Płacimy w Europie, w tym w Polsce oczywiście, o 20% więcej niż w Stanach Zjednoczonych. I kiedyś to było w miarę takie zrozumiałe, różnica dolara do euro i tak dalej, te przeliczniki nie były takie jasne, ale teraz cena dolara i euro praktycznie się nie różni, a mamy różnicę w cenie i takie 40,90 w Stanach 1600 dolarów, a w Europie już 1949 euro, gdzie przypominam, dolar i euro stoją niemalże równo w tym momencie, więc płacimy sporo więcej niż w Stanach. No, Nvidia jest ze Stanów, więc swoim po prostu zrobiła dobrze. Może tam też ma duży rynek, którym nie chce, żeby był nie chce być na tym rynku poddana krytyce. Wydaje mi się, że też stary kontynent jest mniej atrakcyjnym rynkiem dla wszystkich firm. Nawet dla tych europejskich firm bardziej atrakcyjnym rynkiem są Stany Zjednoczone, czy to Azja. Tam jest dużo więcej klientów na wszystko, czy to przedmioty luksusowe, perfumy, ubrania, samochody, niż w Europie. W Europie tak naprawdę no, niby się mówi o tym, że są duże rynki, jak Wielka Brytania, jak Niemcy, jeżeli chodzi o gaming, ale one są niczym z porównaniem do Stanów czy też do Azji, więc tak to u nas niestety wygląda. Tutaj mówiłem wcześniej o 3 GHz na 4090, ale już na premierze było widać 2850 MHz, czyli 2,8 GHz w Cyberpunku. Widać, Nvidia lubi Cyberpunka, ale jest to też jedna z nowszych gier i chyba najpotężniejsza produkcja AAA, jeżeli chodzi o najnowsze tytuły, na której można takie dema produkcyjne pokazywać. I tak naprawdę cała konferencja, a przynajmniej większość, była oparta właśnie o Cyberpunka. Ale teraz możemy jeszcze chwilę zastanowić się nad tym, jak będzie wyglądała 4090 Ti, bo prędzej czy później ta karta nadejdzie. I wiemy, że pełny rdzeń AD102, czyli ta najmocniejsza konfiguracja, ma mieć 18 tysięcy rdzeni. 4090 zwykła będzie miała 16 tysięcy rdzeni, ale prawdopodobna najmocniejsza karta z tej rodziny, jaka wyjdzie, będzie miała ich 18 176 i ma dostać aż 48 pamięci GDDR6. No, powiem Wam szczerze, naprawdę niesamowita byłaby to konfiguracja i tutaj moglibyśmy już dobić do tych magicznych 600, a nawet 900 TGP watów, o których kiedyś się mówiło. A jak dla kogoś te karty są za drogie, to Colorful taką wersję RTX-a serii 4000 za 200 zł wypuściło, 270 dokładnie. No jest on w tym momencie niestety do kupienia tylko w Chinach i jest to zestaw Lego. Właściwie nie wiem, czy on jest osygnowany logiem Lego, chyba nie jest, są to po prostu klocki. Bardzo ciekawa sprawa. Z chęcią taki zestaw bym chciał. Tu jest cały komputer, jak widzicie, od Colorful. Niesamowita sprawa. A teraz AMD. AMD, które no, zamierza walczyć, głównym ich argumentem ma być wydajność na wat oraz wydajność na dolary. I to jest ten ich flagowy argument w walce z Nvidią, co już może sugerować, że wydajnością raczej nie powalczą, a szkoda, a szkoda, liczę, że jednak powalczą. Natomiast zaczynają ten swój baner potężnym sloganem, że do 90% większe wydajność w przeliczeniu na dolary od Nvidii. Natomiast te 90% osiągają z porównania RX 6400 do GTX 1050 Ti. Więc antycznych kart i jednych, i drugich. No, powiem Wam szczerze, to nie jest zbyt dobre porównanie, bo potem już w innych kartach graficznych mamy 40%, tu jest jeszcze 70%, gdzie jest 6600 RX do RTX 3050 porównany, a przy kartach już 3090 i 6950 XT jest to 10%, jeżeli chodzi cena, wydajność. Natomiast, no powiem szczerze, ja jestem ciekawy, jak wypadnie seria 7000, która już 3 listopada. Zobaczymy 3 listopada RX serii 7000. Jestem ciekawy, jak wypadną. Czekam naprawdę mocno na tą promocję, znaczy na tą premierę, bo w niej nadzieja, że powalczy troszeczkę cenami z RTX-ami serii 4000, ale wydaje mi się, że niestety też będzie droga. Ale też oprócz tego, że będzie droga, będzie szybka, ponieważ AMD Radeon RX 7900 XT ma się rozpędzać aż do 4 GHz na zegarach fabrycznych. Biorąc pod uwagę to, że faktycznie AMD zawsze stawia na wydajność bardzo mocno, jeżeli chodzi o efektywność energetyczną, no to z nowym procesem technologicznym TSMC, przypominam, w tym samym procesie technologicznym powstają karty graficzne Nvidia, może faktycznie te 4000 być możliwe. No, to jest taki slogan, którym AMD się chwali, więc pytanie, w jakich warunkach to 4000 będzie osiągalne. Standardowo musimy poczekać nie dość, że na premierę tych kart już taką oficjalną, to jeszcze musimy później poczekać na premierę w niezależnych testach, których u nas oczywiście na kanale też ithardware nie zabraknie, głównie na portalu, więc wbijajcie, czytajcie te testy, one są naprawdę picobello. Ja uwielbiam czytać testy na ithardware. Uwielbiałem je czytać na długo, zanim sam zacząłem robić YouTube'a, na długo, zanim w ogóle tym bardziej podjąłem się tutaj nagrywania filmików na kanał ithardware. Jeszcze raz przypominam, zostawcie suba. Ryzen 9 7950X, jakby w ogóle AMD stawia na potężne zegary w obecnych swoich nowych produktach, podkręcony do 5,8 GHz na wszystkich rdzeniach. No, powiem Wam szczerze, jest to intrygująca wiadomość. No, powiem Wam też, że zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Dzisiaj, jak ten film oglądacie, powinny pojawić się już, powinny być, jak Wy to oglądacie, zakładam, że oglądacie to w poniedziałek wieczorem, powinny być już testy Ryzenów serii 7000, więc odsyłam Was na stronę do ithardware, gdzie pewnie jakieś artykuły już o tych testach się pojawiły i pewnie też pojawią się jakieś testy już samej redakcji ithardware albo dzisiaj, albo w najbliższym czasie. Nie wiem, jak tam chłopaki stoją z testami, powiem Wam szczerze, ale też tych testów z ich strony nie mogę się już doczekać. Tutaj z kolei informacja o tym, że Ryzen 9 7950X, czyli ten sam, który w poprzednim newsie, został podkręcony do 6,7 GHz, więc leci w potężne rejestry tenże Ryzen i przebił 50 tysięcy punktów w Cinebenchu R23. Tutaj już był chłodzony ciekłym azotem, tak jak w poprzednim mogło być to chłodzenie jakieś takie przemysłowe, AIO czy coś w tym stylu. Tutaj już mamy do czynienia z ekstremalnym chłodzeniem, ale też ekstremalne taktowanie. Natomiast do rekordu FX-a jeszcze troszeczkę brakuje. Ryzen 9 z kolei 7900X bez 50, czyli 12-rdzeniowiec, porównany z i9 12900KS. No i wygląda całkiem, całkiem obiecująco. Oczywiście przebija ją. Natomiast Biorąc pod uwagę zestawienie, w której występuje też i9 13900K, no to ten procesor wykręca tutaj o 100 punktów, jeżeli chodzi o single core, lepszy wynik niż wszystkie najsilniejsze nowe Ryzeny z serii 7000. Jeżeli chodzi o wielordzeniowy test w Cinebenchu, to też pokonuje nawet najmocniejszego 16-rdzeniowca o ponad 2000 punktów. Tylko że tutaj musimy poczekać na premierę serii 13, czy faktycznie te wyniki będą tak wyglądały. Możemy już prawdopodobnie, tak jak mówiłem Wam przed chwilą dzisiaj, podejrzeć, jak wyglądają w odniesieniu do 12 generacji, ale w odniesieniu do 13 jeszcze sobie troszeczkę poczekamy. Teraz gry. Gry, które wracają do łaski. Jest nim m.in. Cyberpunk 2077, który za sprawą serialu Netflixa, po raz kolejny Netflix robi dobrze CD Projektowi, wraca do łask. Przez ostatni tydzień na wszystkich platformach dziennie grało w tą grę milion osób. To są najlepsze wyniki od ponad roku, co też widać na giełdzie, gdzie CD Projekt tylko dzisiaj urósł o ponad 10%, więc jest to naprawdę niesamowity wynik. No i tutaj powiem Wam szczerze, Redzi są z tego na pewno bardzo, bardzo zadowoleni. Rekordem było nawet 100 tysięcy graczy na Steamie w tym samym momencie obgrywające Cyberpunka, więc naprawdę bardzo ciekawe liczby tutaj kręci. Raz za sprawą prawdopodobnie tego serialu, który wyszedł na Netflixie, a dwa za sprawą dobrej aktualizacji 1.6, no i zbliżających się dodatków, czy też next-genowych wersji, m.in. Wiedźmina, który dostanie wsparcie dla DLSS 3 od Nvidia, prawdopodobnie dostanie ray tracing, więc ja totalnie nie mogę się doczekać Wiedźmina w takiej nowej, next-genowej odsłonie. Dajcie znać, czy wy też. No naprawdę będę go obgrywał na swoim gamingowym kanale, to na pewno. A teraz przeciek GTA. Prawdopodobnie wszyscy z Was już słyszeli, że wyciekł potężny plik, znaczy potężne w ogóle zestawienie, jeżeli chodzi o GTA 6. No, wykradł to 16-latek. Lapus, tak on się nazywał, stoi za włamaniami do Ubera i Rockstara. Zostali przez niego zhakowani ci giganci i już został on też aresztowany. Po tym newsie, jak ten news był pisany, to jeszcze prawdopodobnie nie było wiadome, natomiast teraz jest już wiadome, że został on aresztowany. Nastolatek z Wielkiej Brytanii. No, chłop zrobił coś bardzo mocno wymagającego pewnych zdolności, ale z drugiej strony wydaje mi się, że sobie w życiu przechlapał. I tak wszyscy myśleli, że ten wyciek z GTA to jest trochę fake, ale tutaj GTA wydało oficjalne, GTA Rockstar wydało oficjalne oświadczenie, że czują się smutni w związku z tym, że to wszystko wyciekło.
No i generalnie świat gier, inni deweloperzy jakby popierają ich. To nie jest fajne działanie, to naprawdę bardzo mocno oddziałuje na firmę i w związku z tym nawet ten wyciek może doprowadzić do dużych opóźnień gier Rockstara, w tym oczywiście GTA 6. Prawdopodobnie będą oni chcieli przerobić dużo rzeczy. Tutaj mamy screeny z gry 1. Za dużo nie będziemy wrzucać, no bo mogą być kasowane za to całe materiały. Rockstar jest potężną firmą i na pewno będzie chciała usunąć jak najwięcej tych materiałów. Część oczywiście na pewno w internecie przetrwa, ale no powiem Wam szczerze, że takiego z punktu widzenia gracza, który może czekać na taką grę, to ten wyciek nie jest fajny, bo faktycznie może opóźnić grę, bo mogą być na tym wycieku takie elementy fabularne, które Rockstar będzie chciał zmienić i przez to będzie musiał zmieniać bardzo dużo w grze, przez to oczywiście wpłynie to na czas wydania gry. Miejmy nadzieję, że nie przesunie tutaj gry o rok czy o 2 lata i gdzieś w okolicy 2024-2025 GTA 6 zobaczymy. I to by było tyle na dzisiaj. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Jeszcze raz przypominam, zostawcie suba. Życzę Wam oczywiście miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się za tydzień w kolejnym podsumowaniu newsów na kanale IThardware. Cześć!